Witam. W tym filmie zajmiemy się rozwiązaniem następującego zadania. Wiedząc, że logarytm w podstawie czterech z pięciu jest równy a i logarytm w podstawie z czterech z trzech jest równy b, mamy obliczyć logarytm w podstawie dwóch z czterdziestu pięciu. No musimy sobie zauważyć tutaj na początku taką rzecz, że nasze logarytmy, logarytm w podstawie czterech z pięciu i logarytm w podstawie czterech z trzech ma inną podstawę oczywiście niż logarytm w podstawie z dwóch. Tak, czyli jeżeli chcemy sobie wyrazić nasz logarytm w podstawie dwóch z czterdziestu pięciu w jakiś sposób za pomocą a i b, to na pewno musimy tą podstawę zamienić. Ok, no to pierwsze co zrobimy, no to zamienimy sobie nasz logarytm o podstawie dwóch z czterdziestu pięciu na logarytm o podstawie z czterech. No w jaki sposób się zamienia podstawę logarytmu? No jest taki wzór, że logarytm o podstawie a z b, oczywiście on jest też w karcie wzorów, więc nie ma co się martwić, jeżeli ktoś tego nie pamięta, to jest równy logarytm o podstawie c z b przez logarytm o podstawie c z a. No i my sobie go tutaj wykorzystamy. No to zamienimy sobie ten nasz logarytm o podstawie dwóch z czterdziestu pięciu na logarytm o podstawie z czterech. No dobrze, to co tu będzie? Jak zamieniamy sobie, no w tym wzorze mamy tutaj b, tak? A b w naszym przypadku to jest czterdzieści pięć. Czyli mamy logarytm z czterech z czterdziestu pięciu podzielić na logarytm o podstawie czterech z a. No a a to jest u nas dwójka. Czyli mamy coś takiego. No dobrze. No logarytm podstawie czterech z czterdziestu pięciu, no tak na tą chwilę tak średnio coś z tym zrobić. No a logarytm z czterech z dwóch, no to jesteśmy w stanie bardzo szybko sobie policzyć. Tak, no bo to jest tak naprawdę, do której potęgi musimy podnieść czwórkę, aby otrzymać dwójkę. No to wiemy, że pierwiastek czterech to jest dwa, czyli to będzie po prostu jedna druga. Więc zapiszmy sobie tu logarytm czterech z czterdziestu pięciu podzielić na jedną drugą. Ok. No i to się nam równa dwa razy logarytm o podstawie czterech z czterdziestu pięciu. No dobrze. No na razie mamy tak. No mamy ten logarytm z czterech z czterdziestu pięciu. No a tu mamy pięć i mamy trzy. No można by się w jakiś sposób zastanawiać, jakby to rozpisać. No bo na razie no nie jesteśmy w stanie jeszcze wstawić ani A, ani B nigdzie. No to spróbuj może w jakiś sposób ten logarytm z czterdziestu pięciu zapisać. No wiemy na pewno, że czterdzieści pięć się dzieli na pięć. Tak, czyli można by zapisać to, że to jest dwa razy logarytm na podstawie czterech z pięć razy dziewięć. Zgadza się? No to jest tak naprawdę zapisanie tego czterdziestu pięciu jako, czterdziestu pięciu jako iloczyn dwóch cyfr, czyli piątki i dziewiątki. Ok. No ale wiemy również, że jeżeli w ten sposób zapiszemy, no to to jest wzór na tak naprawdę na sumę logarytmów. Logarytm z czterech z pięciu dodać logarytm podstawie czterech z dziewięciu. Zgadza się? No jest taki wzór nasz tak samo w karcie wzorów, więc jeżeli ktoś tego nie pamięta, oczywiście polecam się cofnąć do tego.
No a coś takiego jest prawdziwe. Ok, no to w jak, jeżeli w taki sposób możemy sobie to rozbić, no to już mamy połowę sukcesu, no bo wiemy, ile to jest logarytm od czterech z pięciu, wiemy, że to jest a. No ale jeszcze by się przydało w jakiś sposób przekształcić ten logarytm podstawie czterech z dziewięciu. No to spróbujmy. No zapiszmy sobie jeszcze raz dwa razy logarytm z czterech z pięciu, no jeszcze zapiszę, jeszcze nie będę go jako a zamieniał. Logarytm z czterech z pięciu dodać. No logarytm z czterech z dziewięciu to jest naprawdę logarytm podstawie czterech z trzy razy trzy, czyli trzy do kwadratu. To zapiszmy, to jest logarytm podstawie czterech z trzech do kwadratu. Ok. No i przepiszmy dwa razy logarytm czterech z pięciu dodać. No przypominamy sobie tutaj kolejny wzór, z którego skorzystamy, że jeżeli mamy dwójkę jakby w potędze tej liczby logarytmowanej, to możemy ją wysunąć przed nasz logarytm. Czyli to będzie dodać dwa razy logarytm o podstawie czterech z trzech. Ok? No to już mamy tak naprawdę sukces. No bo logarytm z czterech z pięciu to jest a, no logarytm z czterech z trzech to jest b. Czyli teraz musimy tylko dobrze postawić, to jest dwa razy. No logarytm z czterech z pięciu wstawiamy sobie a, dodać dwa razy logarytm z czterech z trzech, a logarytm z czterech z trzech to jest b, czyli dwa razy b. No i jak sobie puścimy jeszcze ten nawias, to mamy dwa a dodać cztery b. No i to jest wynik naszego zadania.